Cześć! To zadanie rozwiążę w czterech odcinkach. Trzy odcinki to będą bonusy dla osób wspierających kanał, natomiast teraz pokażę Ci, jak rozwiązać przykład A. Zaczniemy od mniejszego zadania. Otóż chciałbym, abyście zapisali w komentarzach, jakie liczby możemy wstawiać pod pierwiastek kwadratowy. Co moglibyśmy wpisywać w miejsce literki A? Nie zaglądajcie jeszcze do komentarzy, wymyślcie to sami. Zapauzujcie ten film i za chwilkę wróćcie tutaj do mnie. Wyjaśnię wszystko dokładnie. Ok, załóżmy, że wiesz już, co należy wstawić w miejsce literki A i udało Ci się zapisać prawidłową odpowiedź w komentarzu. Więc co należy wpisać w miejsce literki A? Pod pierwiastek kwadratowy wolno Ci wstawić liczbę zero lub dowolną liczbę dodatnią. I te dwa warunki, łącząc je z sobą, dają nam taki warunek. A większe bądź równe zero. Tutaj postaw wykrzyknik, bo taka nierówność będzie zachodziła w każdym naszym przykładzie. Warto to mieć gdzieś zapisane na czerwono w zeszycie, nawet pod tym zadaniem. Ok? Dobrze, to teraz będziemy wyznaczali dziedzinę funkcji. Otóż chcemy sprawdzić, kiedy taka funkcja będzie miała sens. Ona będzie miała sens tylko i wyłącznie wtedy, gdy wyrażenie pod pierwiastkiem, przepisujemy to wyrażenie, gdy wyrażenie pod pierwiastkiem będzie liczbą nieujemną. Tak, czyli wszystko zgodnie z tym, co zapisaliśmy tutaj powyżej i co zapisaliście w komentarzach. Chcemy w tym momencie rozwiązać taką nierówność. Popatrz, w każdym wyrazie występuje ten sam czynnik, to znaczy x kwadrat. Jeśli z pierwszego wyrazu wyłączysz x kwadrat, to co ci zostanie? dziewięć x kwadrat. Następnie, jeśli z dwanaście x do potęgi trzeciej wyjmiesz x kwadrat, to zostanie ci dwanaście x. Jeśli z cztery x kwadrat wyjmiesz x kwadrat, to zostanie czwórka. Teraz, żeby rozwiązać tą nierówność, musimy poszukać miejsc zerowych, to znaczy musimy przyrównać x kwadrat do zera lub drugi nawias, drugi nawias, przepraszam, no drugie wyrażenie przyrównujemy do zera.
No i teraz zobacz. Rozwiązując pierwsze równanie otrzymasz x równe zero. W drugim równaniu możesz skorzystać z delty lub ze wzoru skróconego mnożenia. Te trzy wyrazy możemy zapisać jako trzy x dodać dwa do kwadratu. Tak? Czyli skorzystałem ze wzoru a dodać b do kwadratu. Ten wzór możesz znaleźć w tablicach maturalnych. Rozwiązując dalej takie równanie, musielibyśmy je spierwiastkować obustronnie. Jeśli pierwiastkujemy dowolne wyrażenie podniesione do kwadratu, to zawsze otrzymujemy wartość bezwzględną z tego wyrażenia, czyli w tym przypadku będzie to trzy x dodać dwa, to się równa zero. Opuszczam wartość bezwzględną i rozwiązuję równanie do końca. Od razu zapiszę, że x równa się minus dwie trzecie. Kolejna rzecz, o której trzeba pamiętać, to krotności pierwiastków. Zobacz, ten pierwiastek, liczba zero, jest dwukrotnym pierwiastkiem, ponieważ tutaj x mieliśmy podniesione do drugiej potęgi. Ten pierwiastek jest jednokrotnym pierwiastkiem. Dlaczego? Ponieważ tutaj mieliśmy proste równanie, a nie, tutaj też mamy dwukrotny pierwiastek. <laughs> Dlaczego? Ponieważ tutaj była druga potęga. To piszemy. Dwukrotny pierwiastek. Dobra. Kolejna rzecz, którą musimy określić, to współczynnik a, czyli liczba stojąca przy najwyższej potędze. To jest dziewiątka. Dziewiątka jest dodatnia, zatem zapiszmy, że a jest dodatnie. Skoro a jest dodatnie, to możemy już przejść do narysowania wykresu. Ogólnie możemy przejść do narysowania wykresu. Na oś x nanosimy dwa rozwiązania. Minus dwie trzecie oraz liczbę zero. Zwróć uwagę, że tutaj dopuszczamy znak równości, to oznacza, że musimy w tym miejscu zaznaczyć kółeczko zamalowane i w tym miejscu kółeczko zamalowane. I teraz, jeśli współczynnik a jest dodatni, to zaczynasz rysować wykres od góry z prawej strony. Więc rysuję sobie wykres, początek. Dochodzę do zera. W zerze muszę się odbić, ponieważ zero jest dwukrotnym pierwiastkiem. Zawsze jeśli masz parzystokrotne pierwiastki, to się odbijasz. Odbiłem się. Minus dwie trzecie to też jest dwukrotny pierwiastek, więc odbijam się. Widzisz? No i chcemy wyznaczyć rozwiązania, czyli chcemy podać wszystkie xy, dla których ta nierówność jest spełniona, dla których mm, Dla których co? Wykres położony jest nad osią x lub na osi x. No więc popatrz, z tego wykresu widać, że wszystkie liczby znajdują się na osi x lub nad osią x. A zatem możemy zapisać, że dziedziną funkcji są wszystkie liczby rzeczywiste. I koniec. Pierwszy przykład za nami. Za chwilkę odcinki bonusowe i robimy zadanie do końca.